Cześć, to ja, GOTHIC Kruk i gramy w Crash Bandicoot 3. Gra była wyprodukowana firmy Naughty Dog. No. To zaczynamy nową grę. Dobra. Po rozwaleniu całej bazy Cortexa uwolnił się brat maski Aku Aku, maska Uka Uka, zła maska, brat bliźniak. No.
Uka Uka is free. It cannot be.
Nie no, zamknęli Crasha, niemożliwe. Dobrze. No jak widzicie, to jest Uka Uka i tutaj Cortex.
Uka Uka, it was that Bandicoot from deep inside.
On zgania winę Cortex na winę na Crasha. Crash tylko broni świata. No.
I know we had a few unfortunate setbacks.
Widzicie tam w cieniu taką postać? To jest nasz nowy boss, który będzie w tej części. To był Dr. Tropi. Władca zegarków, ja go nazywam. Niektórzy na niego mówią Smurf z zegarkiem na głowie. Ale dobra.
Twin Uka Uka has been freed from his underground prison. Long ago, I locked him there.
Cicho możecie bardzo cicho możecie słyszeć głosy w grze.
He must be stopped.
Albo w ogóle nawet. Nie wiem, jak wy to tam słyszycie.
Children, Uka Uka And Cortex plan to use this time-twisting machine.
No. On mówi, że musimy uratować tam świat itp.
I have brought you here to recover the crystals before they go over the time.
Musimy zbierać te diamenty, kryształy.
Stand on the button and into the portal. Good luck.
No. I widzicie, chodzimy już naszym Crashem. Możemy się kręcić, skakać. Idziemy do pierwszego poziomu. No i pokazał się tutaj nasz
Crash, Crash, why must you always muck in my mud? Oh, look, I have a mask helping me, too.
Cortex.
We will find out which one is more powerful soon enough.
No. Oj, i znowu mi się coś zacina w tym frapsie. O, jejuż. Wow. Wow, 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 wow. Bardzo to jest denerwujące. Ale dobra. Nic. Już tak nie ma. No. Mamy skrzynki, które musimy zbierać. 100 takich owoców łumpa. Bo to są owoce łumpa, a nie jabłka. Każdy gracz Crasha powinien to wiedzieć. Jak zbierzemy takich owoców 100, tutaj mamy maskę Aku Aku. Jak zbierzemy takich jabłek 100, otrzymamy dodatkowe życie. To jest bardzo przydatne dla nas. Tutaj mamy skrzyneczki, które jak nie będziemy rozwalać, zamienią się w kamień, a raczej no, w takie metalowe. Takich metalowych nie możemy rozwalić. Tutaj mamy żaby. Ja na razie poczekam chwilę. Dobra, idziemy. Czekałem na odpowiedni moment. Jak ten rycerzyk nas dziabnie, to jakbyśmy nie mieli maski Aku Aku, byśmy oczywiście mieli odcięte nogi. I tracimy wtedy życie. Tu mamy pierwszy bonus w tej grze. Jeszcze wam powiem. Zaczynam robić gameplaye z Crasha najpierw od trójki, potem do dwójki. Nie wiem, czy będę robić Crash jedynkę, bo raczej nie, bo mi coś nie idzie na kompie. Czyli przyciski mi nic nie działa. Nie wiem czemu. Ale wolę zacząć od trójki, bo jestem przyzwyczajony do trójki. Właściwie to ja zacząłem grać w trójkę. Tak jak niektórzy.
No, jeśli lubicie też oglądać gameplaye kogoś innego, ale też po polsku, z Crasha, nie tylko nawet, z GTA, to zapraszam do oglądania CDDZO. Też zrobił z tej gry i z dwójki. Oj, straciłem Akłoku. Też robi fajne gameplaye. Te diamenty musimy zbierać, tego koziołka zostawimy w spokoju. Ale jak na niego wejdziemy, to oczywiście nam się coś stanie. On nas wyrzuci w powietrze. Dobra. Szybko chcę rozwalić i mamy już dwa diamenty. Widzicie? Nie było trudne. Dobra. Tutaj mamy taniec Crasha. A ja się z wami żegnam. Siemka.